Słuchajcie. Pięknie. I dzisiaj będę dekorować swój pokój halloweenowymi rzeczami z Pepco. <laughs> Więc najpierw mam takie... O! Trochę mi się już otworzyło, ale dobra. Takie dynie. Takie one mają fajne minki takie. Mm, taką mam takiego gnoma czarownicę. Pi, pi, pi. Jest piękna. I pajęczyna. Dzisiaj zobaczycie, jak będę to wszystko układać. Dalej. <laughs> Najpierw zacznę od tych yy, dyń. Teraz muszę jeszcze włożyć, pewnie będę musiała włożyć baterię, które mam w tamtym w pokoju. Nie tutaj, muszę jakby zaraz muszę po nie iść. Znaczy no. Nie mogę wyciągnąć tego. Okej, jakoś. O, o, jest to. Okej. I mamy dynię. Yy, pajęczynę to później, idę po baterię. Ja się poukładam, bo jest taka śrubka tutaj, no ja nie mogę tego wyciągnąć, więc nie mogę włożyć baterii, więc tym się zajmiemy później. To w takim razie położę gdzieś krasnoludkę. Krasnoludkę zdecydowałam, że położę na parapecie. Będzie tak tu. O. To jest będzie jej miejsce. Teraz czas na sieć. Okay. Okay. Jest strasznie miękka. Okej. <laughs> Trochę przerażające, ale mam tu takie jeden, dwa, trzy pająki i taką żukówkę się sieci. O, czy się nie chciało odczepić. I myślałam, że tak tutaj powieszę, o. To zaraz zobaczycie. Zorientowałam się, że nie mam żadnego pojęcia, jak je włożyć na górę, więc zobaczycie, <laughs> jak już położę, będę mieć pomysł, jak je tam wtaszczyć na moje okno.
Tak wygląda moja stajnia. O. No i tak mocno nie świecą yy, na realu. Świecą tak tylko na kamerze. Tu położyłam pajęczyny. Tak to bosko wygląda. O, tak. I teraz wam pokażę, jak na oknie rozłożyłam pajęczynę. Tak wygląda pajęczyna zwieszona nad moim tym <clears throat> oknem. Zaświeca światła swoje, żeby był efekt. O, ale fajnie. Estetyk. Na tym kończę dzisiejszy filmik. Pa!